Zaczęło się jak w filmie Hitchcocka, od szybko straconej bramki, potem Cracovia straciła zawodnika. Co sobie wtedy pomyślałeś?
Tak, był to początek meczu, po prostu nie była chyba jeszcze koncentracja na ten stały fragment. Właśnie z pierwszej szansy sme dostali bramku, potem sme zle grali, następna czerwona kartka, ten mecz właśnie potom karny, čiže ten początek bol fakt fatálny, ale potom sme poradili sobie. Oni dostali červenú kartku a už byli tie sily už byli vyrovnané, takže a dobrze, že sme ten mecz do zwycięstwa.
No właśnie, praktycznie cały czas w tym meczu byłeś w głównej roli, bo Cracovii znacznie lepiej zaczęło się grać w momencie, kiedy obroniłeś rzut karny.
No tak, ale trzeba powiedzieć, że aj zrobiłem ho, takže vlastne si napravil svoj błąd a myślę, że ta sytuacja nam pomogła, či już psychicznie, lebo chyba mohlo byť po meczu. A vlastne potem sme, ważne, że sme dali ešte do przerwy tú brámku na 1-1.
Tak, to było bardzo ważne, ale wcześniej obroniłeś ten rzut karny. Czułeś intencję strzelca, czy rzuciłeś się w ciemno?
Tak, czułem. Zawsze, <laughs> kiedy bramkarz obroni, tak powie, że czuł, ale nie. Naprawdę chciałem iść do tej strony, widziałem, jak nabiega do tej piłki, a povedlo się.
Miałeś sporo jeszcze udanych interwencji w drugiej połowie i w dużej mierze zwycięstwo zespół zawdzięcza twojej osobie. Czy uważasz, że akurat ten mecz to było to spotkanie, z którego powinieneś być bardzo zadowolony?
No, popravde ani nie jestem tak zo siebie zadowolony, lebo bylo tam ešte dużo, dużo do poprawienia w tom meczu, ale długo, długo nebronilem a poszedłem sem, aby vlastne zlapalem ten rytmus meczu a pobronilem coś a pomoglem chłopakom.
Jak twoje zdrowie, samopoczucie, gdyby Jacek Zieliński chciał na ciebie postawić, jesteś do dyspozycji?
Tak, jestem do dyspozycji cały czas, jak jestem tu w Krakowie, czekam na szansę, jestem cierpliwy, a już to jest na trenerach.